Siemaneczko wszystkim, mm, ja jestem Twardzioch, to jest oczywiście Gothic dwa Noc Kruka. E, tak jak powiedziałem, nagrywam jeden po drugim, odsapnąłem sobie tylko chwilkę i w sumie wchodzimy do miasta portowego. E, mamy tu parę rzeczy do zrobienia.
Przez to będzie jeszcze więcej
O, z Laresem jeszcze nie będziemy gadać, ale mamy tu jak, niejakiego...
Zupełności się z tobą zgadzam.
Mm, zapomniałem jego imienia, ale chcemy dostać się do karczmy, a on nam nie pozwala. Mo.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Hej, nie znam cię. Czego tutaj szukasz? Może knajpy?
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Yy, tak, a masz coś przeciwko?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Tak. Masz coś przeciwko?
To wszystko tylko pogłoski.
Nie masz tu czego szukać, kurduplu.
Sam by na to nie wpadł.
Mm.
Trzeba uważać na to.
Okej.
Rozumiem.
Wyzywamy go od razu.
Widzę, że nie obejdzie się bez bijatyki.
O tym było wiadomo od dawna.
Proszę bardzo, spróbuj. Pokaż, co potrafisz.
Czy coś się w końcu z...
Oni zrobią...
Daj mu popalić! Rozwal go! Rozwal go!
Pokaż mu! Nieźle.
Nie, nie było aż tak ciężko.
Całkiem nieźle.
Z jednym przeciwnikiem jakoś sobie zawsze radzę. E, tą pałkę mi też daj.
Sam by...
Uuu, pałka. Dobra. E, wchodzimy tutaj. E, mamy Cardiffa.
Jak?
Mamy się jak leci. Tutaj jest informatorem.
Zało...
No i co?
Interesują mnie...
Nie widzę w twoim... Za każdą inf...
Mm.
Jeszcze zobaczę.
Targujemy się oczywiście.
Nie dam ci więcej niż pięć.
Co? Pięć sztuk złota? Chcesz mnie zrujnować?
Nie, nie chcę koleś, ja chcę po prostu wyjść na swoje.
Dobra, niech będzie siedem.
Nie ma mowy, sześć.
Nie, nic z tego. A co powiesz na sześć?
Mnie to i
Ale z ciebie drań.
<laughs> No ba.
Dobrze, jeśli nalegasz, niech będzie sześć sztuk złota za każdą informację.
o tym nie wiesz.
Super. Jak dla mnie bomba. E, tu mamy jakiegoś kolesia.
Mogłem ci powiedzieć.
Dobra, wychodzimy stąd. O, co tam małe?
Niedobrze.
Chcesz jeszcze?
No już dobrze, wygrałeś.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
To niedobrze.
Pewnie.
Mm.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz? Mnie to i tak nikt nie słucha.
Słyszałem? W tych okolicach nie lubimy, kiedy ktoś zadaje zbyt dużo pytań. Szczegół...
No, okej.
To naprawdę nie mój problem.
Rozumiem. W sumie nic więcej nie chciałem wiedzieć.
Musisz o to pytać.
Do Laresa jeszcze nie pójdziemy. Pójdziemy za to w głąb zabudowań, że tak się wyrażę.
Naprawdę w to wierzysz?
Tu mamy statko owieczek. Mamy niejakiego Alwina. Alwin. Jednak coś tam pamiętam.
Chłopie, ten świr z młotkiem mnie dobija.
O kim ty mówisz?
Nie słyszy o tym...
Koleś napierdziela młotkiem od rana do wieczora i musimy się tym zająć.
Ale...
Zo-
Zasta...
Okej. Okay. Po prostu mówimy mu, że ma przestać walić tym cholernym młotkiem.
Hej, ty!
Mm.
Możesz na moment.
Nie.
Przestań przy...
Zapomnij o tym, chyba że twoja głowa również potrzebuje niewielkiej naprawy moim młotkiem.
<laughs> Fajny tekst. Okej. Okay.
Pożałuję.
Zajmujemy się nim od razu. Okej. Zabieramy mu wszyściuteńko. Okej. Kiepski, krótki miecz. Czekam aż wstanie, bo musimy mu po prostu powiedzieć, żeby jednak przestał walić tym młotkiem, bo Alwina aż boli głowa. Potem przejdziemy się może po dachach. Myślę, że po dachach możemy się przejść.
Nie próbuj tego ponownie. No dobrze, po...
Chyba cię gnie.
Przestaniesz.
Nie, proszę, nie bij.
Dobra. Prosi, żebyśmy go nie bili. Nie będziemy oczywiście bić biednego Falena. Nie mamy już takiej potrzeby. Okej.
Felan już...
Słyszysz?
Okej.
Zrobiłeś mi wielką przysługę. Wiesz co? Da...
trzydzieści sztuk złota dostaliśmy, a obiecał nam dwadzieścia pięć, czyli chyba spisaliśmy się dosyć dobrze w tym momencie. A tutaj, patrzcie, co tu się dzieje. A ja sobie zapiszę uprzednio, ponieważ o, może to być dosyć ciężko. Okej, rozmawiamy z nim.
Co tu robisz?
<laughs> To mój dom. A jeśli pytasz, co robię przez cały dzień, to ci powiem. Organizuję walki.
Mm, walki.
Ty organizujesz walki?
Codziennie, od południa do wieczora. Dokładnie tutaj. Za magazynem w dzielnicy portowej. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Mm, jakie są zasady?
Jakie są zasady walk?
Całkiem proste. Można używać każdej normalnej broni. Żadnych łuków ani kusz. I żadnej magii. Walczymy, dopóki jeden nie padnie. Kiedy jeden z walczących pada na ziemię, walka się kończy. Zrozumiałeś? Kto wyjdzie <laughs> z narożnika, ten odpada. Więc jeśli się wycofasz, ja wygrywam. Stawka wynosi pięćdziesiąt złotych monet. Jeśli wygrasz, zabierasz... Zrozum...
Dobra, rozumiem.
Jasne.
E, chcę z tobą walczyć.
Chcę z tobą.
Masz...
Jasne.
Proszę bardzo.
Mamy nowe zakłady obstawione. Jesteś gotowy?
Mm, no chodź.
No chodź.
No to zobaczymy, na co cię stać.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. W związku z zaistniałą sytuacją dla własnego... Co więc?
Pokaż mu!
Dalej!
Nie przestawaj!
Uderz go! Dobrze, tak trzymaj.
Daj z siebie wszystko! Nie przestawaj!
Mocniej!
Alwin jest strasznie mocny.
Całkiem nieźle.
Cholera jest odporny. Dobra, mm, nie zabieramy tych stu sztuk złota, bo musimy z nim jeszcze porozmawiać. A i tak w końcu je dostaniemy, więc... Hopa, hopa. Oh yeah. The winner is... Bezimienny. Dobra.
Aha, mój łeb.
Mój łeb. Dobra.
O, stary. Oto twoje... Jeszcze...
Dobra. Mm. I zrobimy sobie dodatkowe zadanie. E, komu sprzedałeś ten miecz? On sprzedał swój stary miecz.
Komu? Raczej.
E, Jora? Jora, jakoś tak ten koleś się nazywał. E, musimy odzyskać dla niego ten miecz, co zaraz zrobimy, tylko uprzednio. E, chcę się tutaj dostać. O, tu jest taki niemiły pan. E, ja go potraktuję kulą ognia na dzień dobry. Okej, on jest bardzo mocny. O, Sabaka. O, wow, wow.
Nigdy więcej nie próbuj się ze mną mierzyć.
Chyba nas zabił. To czekajcie chwilę. Mm. Musimy to zrobić w troszeczkę inny sposób. O, o niestety musimy jeszcze raz zawalczyć z... E, z, z, z... Jak mu było?
E, Alrik. Dobra. Przewinę to szybko, zaraz go rozwalimy znowu. Um, ta, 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 ta. Jakie są zasady? Chcę z tobą walczyć.
Ma...
Mam. Proszę bardzo. Chodź, no.
No chodź.
No to zobaczymy, na co cię stać.
Nie przestawaj!
Daj z siebie wszystko!
No, dalej!
Daj z siebie wszystko!
Tak trzymaj.
A, ale nas sieknął teraz.
Całkiem nieźle.
Mm, dobra. E, a tamtego kolesia musimy troszeczkę inaczej załatwić. Mm. Po prostu, gdy zacznie nas gonić, to e, ucieknę kawałek, wypiję sobie miksturę many albo zjem sobie coś. O, to będzie dobre. I po prostu jeszcze go zaczęstuję jeszcze jedną kulką ognia.
Aha, mój łeb.
Okej, wypijemy sobie, mam tego dużo.
O, oto twoje... Jeszcze...
Okej, rozmawiamy znowu z tym mieczem. Hmm, okej. Okay. Pójdziemy zaraz po niego miecz.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Teraz sobie znowu będę musiał zapisać, ponieważ nie sądziłem, że on będzie aż taki mocny, ten strażnik.
Na rozkaz wielmożnego lorda...
Ale on jest naprawdę, jak widzicie, dosyć mocny. Kula ognia nie jest słabym e, skillem. A jednak on przeżył dwie i nadal mu było mało. Dobra. E, zapiszemy sobie. O, to mam e, z mojego intra. Save. Hmm, robiłem go własnoręcznie. Okej, cofamy. Nie wiem, jak długo on nas będzie gonił. Okej, już nas nie goni. Tak. Jeszcze jedna kula ognia. Mam nadzieję, że się nie wyleczył, bo po prostu będę niezwykle zły. Nie, nie wyleczył się. Okej.
No, teraz to cię dorwę.
A, siadło! Dobre. To było świetne. A po co go zabiliśmy? Ponieważ nie chce mi się tutaj ponownie kiedyś tam wracać. Jest tutaj dosyć ważna paczka. Jest tutaj gdzieś skrzynia. O, jest kuferek. Pięć potionów. To myślę, że dobry deal. Bo zwoje i tak mieliśmy za darmo. O, no, otwórz ten kufer. No nie wskakuj na niego. Paczka ziela.
No, ona nam się przyda. Okej. Okay. Co moglibyśmy teraz zrobić? Możemy iść do miasta. Rozmawiać z niejakim Jorą. O, jeszcze możemy się przejść po dachach. Na dachach są różne smakołyki w portowym mieście. O, takie jak tutaj. Oj, oj, oj. Też mi F P S-y spadły. Groźnie. Okej, skoczymy sobie tu. O, jest tu coś. O, miksturka. Tak sobie po prostu leżała. O, tam był mieszek.
Się z tobą zgadzam.
Okej.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Okej. Tu jeszcze chyba jeden mieszek.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
O, dobrze pamiętam.
Powinien był wiedzieć lepiej.
A tutaj miodek. Miodek.
Czy coś się w końcu zmieni?
Dobrze widziałem. A jest tu coś jeszcze? O, tu jest jakiś garniec smoły. Dobra. Schodzimy na dół. Yy, ruszamy w kierunku... W kierunku... Mm,
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
targowiska. O, dobre słowo.
To przecież wiadomo.
Że zabrakło mi słowa niestety. Czasami tak mam, że myślę nad jakimś słowem, chociaż ono jest w sumie oczywiste i dosyć proste. Potrafię wysławiać się dosyć, myślę, elokwentnie, ale zapomnę najprostszego słowa. Przykre. No dobra. No, lecimy dalej. Nie zdążyłem jeszcze porozmawiać ze wszystkimi tutaj. Jora, Jora, Jora. O, jest Jora.
Niech ino, ale ost...
Chwileczkę.
Ha!
Mm, ktoś cię okradł.
Ktoś cię o...
Nie mogę tego udowodnić. Gość był wyjątkowo przebiegły, przedstawił się jako Rengar. Przez kilka ostatnich dni kręcił się w... A co wieczór daje w szyję przy stoisku z piwem w dolnej części ulicy. Na chwilę spuściłem z niego...
Mhm. Aha, okej.
M
Ha?
Chcę...
Najpierw o...
Mhm, okej, dobra. Okej.
Z...
Ostrożnie, ostat... Więc...
Postaram się.
Dobra. Pokaż moje towary. O.
Ale...
Chodzi ci o tego...
Tak.
Wciąż mam te...
Ile za niego chcę?
Cóż...
Dobra, niech będzie.
Oto pięć.
Proszę.
W sumie będzie się opłacało chyba, bo teraz będziemy mogli postawić na siebie chyba sto sztuk złota. O, jest Rengaru.
Jora mówi, że...
Cholera!
Musimy go gonić. Chodź tu, śmieciu. Nie no, nie aż tak hardkorowo. Ale trzeba go gonić i złapać w końcu. Myślę, że z tym nie będzie problemu. Nie jest jakiś wybitnie szybki.
On ucieka tylko do jakiegoś tam momentu. I na jego nieszczęście ucieka do dzielnicy portowej, więc strażnicy go tutaj nie uratują. Dobra, śmieciu. Mam cię.
Mam cię.
Czego ode mnie chcesz?
Okradłeś Jorę w biały dzień. Widział nawet, jak to robiłeś. Przyszedłem ci więc powiedzieć, że jesteś zawszonym złodziejem i...
Mm.
Żebyś lepiej zwrócił Jorze skradzione pieniądze natychmiast.
Oto kasa! A teraz pozwól mi odejść, obiecuję, że już nigdy nic nie ukradnę.
Powinienem...
Czego jeszcze ode mnie chcesz? Nie mam...
Won stąd.
Okej.
Nie pożałujesz tego.
Okay. Ktoś w niedługim czasie powinien się do nas odezwać, ponieważ darowaliśmy Rengarowi, Rengaru, nie wiem jak się to odmieni, temu kolesiowi darowaliśmy pobyt za kratkami. I ktoś w niedługim czasie się chyba do nas zwróci i podziękuje za to.
Każdy, kto popełni przestępstwo lub sprzeciwi się królewskiej straży, podlega surowej karze.
Dziwo. I zaproponuje nam coś, ale nie będę zbyt wiele zdradzał.
Egzekucją tego prawa zajmie się...
Idziemy do Jory, Jory, jak tam kto woli. Mówimy mu, że odzyskaliśmy dla niego to złoto.
Co do...
Tak.
Wciąż nad tym pracuję.
Więc do...
Mm.
Co do tego...
Tak.
Powiem, że uciekł.
Uciekł.
A co z moim...
Oto pi...
Chwał!
Okej.
Chcę...
Jeśli chcesz złota, to schwytaj złodziei i odbierz... A teraz muszę...
Okay. A co za ham. Dobra. Mm. Ruszamy do miasta portowego jeszcze i myślę, że zakończymy ten odcinek walką z Akirem. Tak mu było bodajże, jeśli się nie mylę. Skoczymy sobie tutaj, tutaj będzie szybciej o wiele. Okej. Czy w dzień, czy w deszcz. No i zawsze tutaj stoją panowie. Alrik, nie Akir. Eee, mam twój miecz.
Mam twój miecz.
A, to znacznie lepsze niż wymachiwanie starym kijem.
Mm, spytamy się, czy chce z nami zawalczyć.
Chcę z tobą walczyć.
Masz pięćdziesiąt sztuk złota?
Mm.
Proszę bardzo.
Mamy nowego zawodnika. Zakłady obstawione. Jesteś gotowy?
Uch, no zobaczymy. Mm, no dobra, spróbujemy.
No chodź.
No to zobaczymy, na co cię stać.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz sędziowych każdy, kto popełni, każdy mieszkaniec.
O cholera. Nie mogę popełnić żadnego błędu, bo jak widzicie, on jest cholernie mocny z tym mieczem.
Nieźle.
Jest, udało mi się, mam dłuższy mieczyk. Okej, weźmiemy sobie jego broń. Dzięki. O, zobaczmy w ogóle, co to jest za broń, bo nie przyjrzałem się wcześniej. Kiepski miecz. Mieczaki. E, nie jest jakiś rewelacyjny, ale mimo wszystko sprał mnie tym mieczem dosyć porządnie.
O, mój łeb. O, stary, oto twoje sto...
Mam tw...
Dobrze. Ciekaw jestem, kiedy odważysz się wyzwać.
W sumie możemy sobie tak zarabiać, możemy go tak wyzywać, wyzywać, wyzywać. Ale to chyba będzie, e, myślę, że na tyle. Nie mam jakiegoś szczególnego planu, pomysłu, co teraz moglibyśmy zrobić. Muszę to sobie przemyśleć. E, myślę, że taki, nie wiem, czy był krótki, czy długi, nie mierzę czasu, po prostu robię te odcinki tak na oko. E, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja zadbam o to, żeby e, jakoś sprawnie to szło. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, pa pa.